Dzień dobry, nazywam się Marcin Wilk. Chciałbym opowiedzieć Państwu o swojej twórczości. Dziś mam nowy obraz, namalowałem nowy obraz, zaraz go wyświetlę. Oto on nosi tytuł Człowiek śpiący pod skałą. Jak Państwo widzą, jest to, jest to fragmentaryzm. Są takie momenty, kiedy człowiek wątpi, są też takie, w których rzeczywistość podsuwa potwierdzenie. Pamiętają Państwo tą historię o spotkaniu z człowiekiem w czarnym kapeluszu, o tym jego milczeniu i że te milczenie to komunikat, który nie jest czytelny od razu, że aby zobaczyć, usłyszeć to, co zostało wypowiedziane de facto ciszą, należy skierować wzrok wstecz, idąc jednak cały czas do przodu. I to właśnie miało miejsce podczas malowania tego obrazu, tego, na który teraz Państwo patrzą. Znałem tytuł, widziałem człowieka śpiącego pod skałą, kreśliłem więc kształty, rozciągałem linie, gubiłem oczywistość, komponowałem. Czy spotkali się kiedyś Państwo z takim określeniem, że książka jest mądrzejsza od autora, od człowieka, który ją napisał? Pamiętam, słuchałem kiedyś takiej audycji o obcym Kamiego. Tłumacz z prowadzącym zastanawiali się, zastanawiali się, czy, czy autor zawarł w książce, zawarł świadomie, bo zawarł problem ludności rdzennej, w tym wypadku arabskiej w kolonialnym świecie. Problem jej dyskryminacji, de facto takiego uprzedmiotowienia. Wtedy właśnie tłumacz stwierdził, że, że czasem książka staje się mądrzejsza od jej autora. I ja się z tym zgadzam. Obcy to jest świetna książka i bardzo plastyczna momentami, aż do tego stopnia, że aż drażniąca. Zgadzam się jednak, że problem rdzennych w Algierze nie był tam umieszczony, umieszczony celowo. Wydaje mi się, że autor tworzył sceny, układał pewną scenografię z elementów sobie znanych i ta kwestia nie była widoczna dla niego tak, jak jest widoczna teraz dla nas z perspektywy nie tylko z odległości geograficznej, ale również z odległości czasu, ze świata już innego. Ludzi tych samych, chociaż wyposażonych już w nieco inną wiedzę. Ludność arabska była więc elementem tworzącym tą scenografię. On sam, autor, nie dostrzegał, przynajmniej w tej historii, jej dramatu, dlatego tak, wydaje mi się, tak świetnie ich, tych ludzi uprzedmiotowił. Zrobił to bardzo naturalnie. Widział ich być może jak my widzimy krzesło czy stół, przy których, którym codziennie siadamy, a my dzisiaj z tej naszej perspektywy możemy na to patrzeć i dostrzegać to w tak jaskrawych barwach.
Ale o co mi chodzi? Powstała kolejna wartość, interpretacja, która musiała jednak dojrzeć, potrzebowała czasu, zrodziła się jednak już poza autorem, poza twórcą, zrodziła się z tej formy, którą, którą on stworzył. I wróćmy teraz do, do obrazu. Malowałem więc i z tej mojej scenografii, z tej sceny, w której umieściłem człowieka śpiącego pod skałą, wyczuwając, że jest w tym pewna monumentalność, potencjał na historię szerszą, nagle ta historia zaczęła się wyłaniać. A więc plamy, linie, kolory zaczęły, zaczęły jakby gdyby przemawiać. Nie wiem i wątpię, czy, czy stałoby się to, gdybym nie poruszał się w przestrzeni abstrakcji. Impulsy, które inicjuje nierozpoznawalność, bowiem pobudzają właśnie te, te rozmaite konteksty. Ja bowiem nie odtwarzam sceny, w której, w której człowiek śpi pod skałą, nie próbuję jej, jej ukazać tak, jak ona powinna wyglądać poprzez kody, które są w nas wdrukowane. Ja tworzę coś, coś zupełnie innego. To tak jakbym, nie zmieniając miejsca, zmienił oko i umożliwił podróż bez, bez przemieszczania się. Zdałem sobie sprawę, czym, czym jest ta skała, która jako kształt teraz wdziera się w tego mojego człowieka pod nią śpiącego. Elementy, elementy połączyły się, nabierając masy i, i, i znaczenia. Słowo po słowie zaczęły mi układać się w zdania i po zakończeniu malowania szybko sporządziłem notatkę, którą zaraz, zaraz odczytam. Tak więc zacząłem od sceny, intuicyjnie przekonany o jej potencjale. Umieściłem tą scenę w, w przestrzeni abstrakcji, zacząłem ją tworzyć na nowo i oto, oto ocean odpowiedział na fali, podał mi, podał mi gotową historię, a oto ona. Człowiek śpiący pod skałą. Człowiek szedł już od dość długiego czasu. Odczuwał zmęczenie, znużenie, apatię. Stawiał kroki coraz mozolniej i choć w oddali widział już cel tej drogi, nie mobiliz- nie mobilizowało to nóg do wartkiego marszu. Przechodząc obok skały, postanowił odpocząć w jej cieniu. Była w niej nisza, wnęka, idealna do ukrycia się. Kiedy tam przycupnie, nikt nie dostrzeże go z drogi, a on, w razie czego, będzie miał dobry widok na okolicę. Tak więc zrobił. Przysiadł pod skałą i zasnął. Sen przeniósł go w miły niebyt. Skała zwisała nad nim niczym, niczym wszystkie sprawy, którym musiał stawiać czoła na jawie. Zimny kamień w swojej niepojętej masie stał się jak cały znany mu świat. Teraz ta masa piętrzyła się nad człowiekiem, znajdującym się w bańce swojego snu.
Kiedy bańka pęknie, spłynie na niego lawiną, przygniecie ramiona, barki i każe mu ruszyć dalej albo pozostać tu pod nią na zawsze. Teraz człowiek spał. Pozostawiam Państwa z obrazem pod tytułem Człowiek śpiący pod skałą. Ja tymczasem zapraszam do kolejnego odcinka. Do widzenia.